Pożyczysz mi te twoje perfumy?
Które?
Te różowe.
No okej. A, tylko nie wypsikaj mi ich całych.
Dobra.
A ty co taka bez życia? No halo, na imprezę idziesz!
I ani trochę się z tego nie cieszę, ale co mam zrobić? No mama mi każe iść.
Julka, zbieraj się. Za 15 minut wyjeżdżamy.
Super.
No to może powiedz, że cię brzuch boli.
Wszystkich sposobów już użyłam i mama nieugięta.
To jakoś będziesz musiała przetrwać. A jak tam Kacperek?
Nie wiem. I szczerze mówiąc, nie interesuje mnie to. I tak go wszędzie zablokowałam.
Nawet ja się po nim tego nie spodziewałam. No ale co? Pokazał swoją prawdziwą twarz. Ho, o wilku mowa. Wysłał jakiś filmik i napisał jeszcze, że proszę, pokaż to Julce.